Tutaj może do pana prezesa też, bo dzisiaj w Rafako wizytował Donald Tusk i powiedział pośrednio, albo i nawet bezpośrednio, że rząd za pomocą Tauronu chce zniszczyć Rafako. Jak prezes to skomentuje? No i jak też pan ocenia to, że politycy włączają się do tego konfliktu pomiędzy państwem a Rafako?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Panie redaktorze, ja od tego zacząłem, że wydaje mi się, że trudno będzie znaleźć porozumienie, jeżeli to przejdzie na etap sporu politycznego. Proszę Państwa, to jest spór gospodarczy, spór dwóch firm gospodarczych. Oczywiście w wypadku Tauronu istotną rolę odgrywa akcjonariat Skarbu Państwa. Zwracam uwagę, że jeżeli chodzi o Rafako, nie. W wypadku Rafako jest to spółka generalnie, której właścicielem jest podmiot cypryjski i syndyk masy upadłościowej firmy P B G. Skarb Państwa poprzez P F R ma bodajże osiem procent. Też pamiętajmy o tym. Dlatego tutaj mówienie, że to jest spór spółek Skarbu Państwa, no jest takie, no, no przynajmniej dla mnie niezrozumiałe, tak? No ale ja nie jestem politykiem, dlatego to jest, to może dlatego ja tego nie rozumiem. Natomiast proszę Państwa, ja powiedziałem, my, nas interesuje współpraca, my chcemy zapewnić, to nie jest, proszę Państwa, moja jakaś deklaracja typu właśnie o jakimś charakterze politycznym, tylko biznesowym. My chcemy zagospodarować, jeżeli będzie taka sytuacja, osoby pracujące w Rafako, ponieważ widzę, ja widzę bardzo duży potencjał. Proszę Państwa, bloków energetycznych węglowych jest dużo. Spółka Rafako jest wytwórcą bloków węglowych. No, zdajemy sobie sprawę, że w Europie jest to pewnie kwestia schyłkowa. Ale proszę Państwa, zarówno, zarówno w tej chwili Tauron, jak i e, Tauron Wytwarzanie przede wszystkim, który w części przejdzie do N A B E, te bloki węglowe mają funkcjonować jeszcze wiele lat. Blok dziewięćset dziesięć ma funkcjonować trzydzieści lat. Serwigo serwisowanie i produkcja ma bardzo dużej ilości elementów. Świetnie, że była w naszych, że tak powiem, pod naszym jakimś wpływem. Dlatego tutaj to widzę, no, czym to będzie więcej polityki, ja widzę więcej niestety zagrożeń. To, to jest prawdą. Natomiast nie jest to kwestia na chwilę obecną polityczna. Zwracam uwagę, że, że przed prokuratorium mam nadzieję, że do jakiejś konkluzji dojdziemy.